Jacku, derby z Gnieznem to zawsze są niezwykłe wydarzenia, szczególnie kiedy wszyscy zawodnicy tak doskonale się znają.
No tak, są to takie futsalowe szachy. Znamy zawodników z Gniezna tak samo jak oni znają nas. Także te mecze są zawsze ciężkie, na styku. Dzisiaj mimo wygrania takiego zdecydowanego 5-1, to i tak ten mecz uważam, że był zacięty. Było dużo fauli, ostrej gry męskiej. Wydaje mi się, że z przebiegu meczu zasłużenie wygrany przez nas zespół, także bardzo się cieszymy z tych trzech punktów. Potrzebowaliśmy ich po lekkim blamażu gdzieś tam w Warszawie, chociaż tam też wcale złego meczu nie graliśmy.
Stracona bramka troszeczkę namieszała.
Tak, przypadkowa ta bramka była, musimy to zobaczyć sobie, ale był jeden zawodnik gości, a nas było trójka, gdzieś tam rykoszet odbiła się od mojego biodra, no i wpadła do bramki, ale ta stracona bramka tylko gdzieś tam nas zmotywowała do jeszcze cięższej pracy i podziałała na nas tylko i wyłącznie motywująco.
Szczególnie, że wczoraj Legia przegrała w Białymstoku.
Przegrała. Ta liga ogólnie jest bardzo wyrównana. Uważam, że jeszcze cała ta czołówka straci punkty. Myślę, że nie ma aż takiego dużego przeskoku między ostatnią trójką zespołu w lidze, a pierwszą trójką, także tutaj każdy z każdym może wygrać. Także uważam, że ta liga jest od lat, wydaje mi się, najrówniejszą ligą. Nie ma zdecydowanego faworyta.
Trudno się gra z takim przeciwnikiem.
No tak, na pewno. Ogólnie tak jest jakieś takie przysłowie, tak, że derby się rządzą swoimi prawami. No i zawsze wiadomo, gdzieś tam adrenalina większa, chęć pokazania, który z kolegów jest lepszy. No także, że mówię, tak mecz podwyższonego ryzyka.
Które aspekty zadecydowały o tym, że jednak byliście lepsi?
Myślę, że konsekwencja, to co sobie nakreśliliśmy przed meczem, dążyliśmy ciągle do tego, żeby akcję i ciężar gry przenieść pod bramkę przeciwnika. Także myślę, że to przyniosło nam efekt i myślę, że też to, że to było Gniezno, przy którym zawsze ciężko się gra.
To zwycięstwo dzisiaj pewnie pozwoli wam zapomnieć o tym, co się wydarzyło tydzień temu.
No myślę, że tak, gdzieś tam jakaś sportowa złość taka była, bo tak prawdę mówiąc, no nie do końca zasłużyliśmy na taką porażkę w Warszawie. Do przerwy to my powinniśmy prowadzić i wtedy Legia musiała się martwić i kombinować, co tam zrobić. A tak mówię, no jedna strata gdzieś w drugiej połowie drugiej połowy otworzyła wynik i no niestety no nie udało się dogonić. Pierwsza porażka się przydarzyła.